Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku Po skończeniu. Dzisiaj mamy kolejny kawałek z miętowo-zielonych pigmentów. I dzisiaj to przerobimy na krzesło wisienkowe dla Alicji Wisienkowej. Już znacie Mirandę Wisienkową i Elę Wisienkową. Czas teraz poznać Alicję. I już zrobimy dla niej krzesło wisienkowe. O, i jeszcze bezę wisienkową, co było z poprawianiem wyglądu. Z jednym odcinkiem, bo to jeszcze będzie siostra Mirandy Wisienkowej. Dobra, już róbmy krzesło. Na początku chcę pokolorować na niebiesko to krzesło, na turkusowo-niebieski, ale częściowo. I gdy pokolorowane, to mamy ten materiał i go wkleimy do środka, żeby zrobić krzesło dla lalek, czyli Skleimy to klejem i już to wklejamy. I teraz jeszcze czas teraz wkleić też wisienkowe wzorki. Na początku miejsca na cekinki, po to, żeby dodać cekinów, bo będzie lalka siedzieć na tym krześle. I wklejamy listek najpierw, a potem cekiny. O takie cekiny. O, teraz to tak wygląda. I jeszcze bym pododawała trochę motylkowych koralików, żeby podekorować. I chyba z tego to zrobię podparcie. Sklejone. Tak to wygląda. Niech to wyschnie. Krzesło gotowe. I wszyscy, co myślicie o krześle? Proszę powiedzieć w komentarzach. I pa wszyscy. Zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!